Dzisiaj ja i ItsMeKojii będziemy próbowali przejść ninety-nine Nights in the Forest na Robloxie. Jeśli film wam się spodoba, to zostawcie lajka i suba i mam nadzieję, że wam się spodoba. Dobra, lecimy. I'm here. Uuu, mamy, mamy darmowe drewno obok nas.
O, Bunny. Come here, boy.
Rozbieraj, z- zabijaj od razu banisy do, e, do, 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 do tego.
Wiem, zabiję.
Ej, chcesz zobaczyć, ile już drewna zbierałem?
First try bunny foot.
Zobacz.
Ej, Tomek, Tomek, Tomek.
No way.
Tomek, look.
Nah, bro, you're so...
First try.
That's luck.
Czekaj, e,
Come here, bunny, bunny boy.
e, czekaj, a, a tu mam tutaj jedzenie. Bunny foota sobie postawię na ten stół.
Mm. O, mięso. Great.
Skibidi Toilet. Epic Edging Battle.
Co?
Jackson versus Skibidi Toilet. Epic. Ja właśnie ściąłem drzewo i nie dostałem drewna.
Na, zostajesz skamowany przez drewno.
Damn.
Są jakieś króliczki, czy musimy, czy musimy upgrade'ować ten campfire? Chyba nie ma już królików, a ja nie mam bunny foota.
Shoot. Wait, bro. Look. Frisbee. I to gdzieś na bok poszło. E.
Co? Co ty robisz?
Nic. Nic, nic, nieważne.
One, two, three, four, five, six.
Four, five, six, where? E, usłyszałem go, okej, nieważne. E?
O, widzę go. Siema, kolego.
Jackson versus Skibidi Toilet. Epic Edging Battle. Jackson versus Skibidi Toilet. Epic Edging Battle.
Bro.
And you didn't hear that. Yo, boy. Get out.
Go loot, go loot, go loot.
Kia. E.
Dobra, najpierw robimy mapę.
On tylko... Ej, Tomek, popatrz. Czekaj. O kurde. Ze mną chodź hologram.
Aż przepaliłem jedzenie, a nie zjadłem.
Patrz.
Stupid. O!
Patrz.
Tak, to jest ten tych alienów.
Trzy.
Hit, hit, idziemy po króliki, bo ja muszę bunny foot.
To się da... No?
Speary i już możemy. Bunny foot. Let's go!
Nice. Nice.
Dobra, to jest ta skrzynia. Co ja lutuję?
Gdzie jest mój ba- A tu jest. Nie, czy ja właśnie zablokowałem mojego bunny foota? Okej, nie.
O! Masz, kolego. Masz!
Okej.
Bunny foota. Dobra, biorę good stacka.
Wait. O, spear!
No, no way you got spear and I got a flashlight. Flashlight fillet.
Come here, boy! I, I think I might be dead. Oopsie. Ha! Kidding, I'm him.
You're not him. So why do you have to pause in every of your conversation?
Nah, I'm not pausing. Pause. O, e, i to, e, i to, i to, i to, i ja czytam ta, ta, taką mangę online i muszę tobie coś wysłać, co no, c- e, taką, taką scenę małą.
<gasps> Rewolwer. Rewolwer.
Gdzie to było? To było dwieście dwadzieścia jakoś.
Papagaj build, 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 build map.
Papagaj. Okej. E, O, o, to dobrze. Patrz. Na, na D C.
Co ty mi wysłałeś? What does this even mean?
Bro, that's in the manga. A, nic.
You rock hard?
Nothing, nothing, nothing. Nothing, nothing, nothing. Do, do, don't think about it.
Bo zbieram, zbieram nam na łóżko. Chcę, żeby to szybko poszło. O! Możemy, craftuję nam łóżko.
I'm him, bro. Czekaj.
Papagaj, papagaj, build old bed. Papagaj upgraded the crafting bench. Kurna, jakiś papagaj kieruje. Dosłownie. Zrobię nam...
A Sundial?
Zrobię nam sundial.
Sundial.
Zrobiłem.
Tak, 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 Sundial. O, e, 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 dziecko.
Opa, mam jeszcze siedem, to mogę nam zrobić jeszcze kompas.
Drugie dziecko znalazłem. Wojny.
Jedyne co mam to re- rewolwer.
It's giving broke boy.
Stajnia, co tu jest dalej? O, skrzynka.
O, skrzynka do zlutowania.
Why am I him? Like for real. Czekaj, e, kolejny bandaż, już drugi.
Naprawdę, good sack. Masz good sack? Czy nie?
Mam. Okej, mam flashlighta, to dobrze. Mam kolejny sheet metal. Syky e, ety.
<gasps> O, jest! Dostałem rifle.
Co?
Rifle mam.
Kolejne coiny.
God, robię.
Pierwsze dziecko.
Tak wracaj, bo się robi noc. Co trzy. Mam w domku sobie.
Nie ma?
Ma! Jest!
A, a co jest?
Ten ci wakacje miną, mijają. Chodzi.
No, no dobrze. It ain't bad.
A, a wyjeżdżasz gdzieś?
E, mniej więcej dziewiątego.
Co jest? O, są te alieny. Widzisz to?
You are hungry? No shit, Sherlock.
Widzisz to? Something mysterious is flying above you? Widzisz to? Czy ty widzisz to, tak?
To.
Czy ty tego nie widzisz?
To.
Lou, are you, are you blind?
Widzę.
Hello? Do you hear me?
Man, shut up!
Dobra, co robię nam bed?
See, I'm carrying.
Because bed are so good. Now we got two beds so we can cuddle together maybe.
Fuck the children! Aliens!
Tak carryowałem, że prawie nam już wszystkie produkty.
Ja. Że prawie wszystko, wszystko zepsułem. Czekaj. U F O widzę. Ja, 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 ja.
A chcesz już tam iść?
Headshot.
Czy ty, czy ty tam już poszedłeś, czy nie?
Nie trafiłem. Headshot. Yo! Oni mają mało H P.
Where the fuck are you?
One dead?
Alek, wracaj, bo zaraz, bo nam dzisiaj pupindo.
<gasps> Mam, y, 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 mam ten laser sword jakiś.
Masz? Skąd masz? O, widzę, to, to jesteś ty?
I portal do Mothershipa. Portal, portal, portal tu jest.
Tylko tam, jak tam wejdziemy, to musimy, to będziemy musieli ich bić, więc ja bym raczej nie... Czekaj, ja też chcę ten gun, ja spróbuję pozabijać tych tutaj.
A, a bo tu są jeszcze.
No i nie trafiłem, fuck.
I'm carrying. Też dobij. Czekaj, dobij.
Aj. O, nieważne. Rewolwer.
Raz. I teraz dobij.
Rewolwer.
Raz. I dwa. Y, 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 mamy, mamy te plany jakieś.
Został. A, no to weź je.
Patrz, plany.
Laser Defense Blueprint. A jest tu coś innego jeszcze?
No.
Czy tu już jest wejście do...
Te, I am in Minecraft.
Yes! Finally! Spear. Mam speara. Dobra, musimy wrócić, bo ma, pada.
Nice.
Zaraz nam yy, camp wy, wyrąbie. O, ja mam ammo na tym rifle.
Nice.
Alright, chat. We progress in the game with level level four fucking campfire.
What the? This thing is O P!
Oh, I'm cooking!
Y- No.
Occultist jogging.
Y- Bro. You are getting cooked.
No, I'm
Boom! There goes the tower. Watch it crumble. Feel the power. Harry Tinkles in the game, no escape.
shut up.
No.
We need to get fuel for our campfire and meat for it.
Ok. Taki.
Biorę good axe, bo mam słabego. Revive, receive good, good boy. You are.
Czekaj, gdzie, gdzie był ten fuel canister drugi, co zobaczyłem?
Dobra, teraz szybciej poradzę sobie z campfire'em, jak, jak Koji tam będzie y, dealować z tymi bad boyami z naszego klubu piłkarskiego.
Rifle ammo. Ty w piłkę nawet nie grasz.
No, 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 to no, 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 no gram, no, czasami. No z wami gram, ze szkołą i z moimi kolegami, którzy odeszli w czasie wakacji.
Piłkę? What? Wait, no, wait, let me cook.
I know, it's very mind-blowing. Oh, you have rescued a missing baby.
E, Okej. I teraz drugi? Gdzie on był? O Boże Święty, zapomniałem.
Tam.
Dobra, jutro idę po scrap.
Ok.
Bo nie mam żadnego, chcę zbudować nam crockpot i... Znowu będzie nas atakować?
O, coin? Skrzynka. Wait.
Koji, come back to the campfire. We gotta uh, protect our, the, our only protection.
Oh. Wait, no let me cook, let me cook, let me cook.
Alright, I'm letting you cook. Cook. I'm letting you cook.
Okay, nice. Oni gdzie są, oni gdzie są? To jest...
Nie ma ich.
Skąd oni idą w ogóle? Bo ja zawsze zapominam.
Gdzie oni są? Where are they? Bring it on then! Bring it on! O, królik.
No.
<laughs> Mostek. O,
Gdzie oni?
właśnie nie ma ich. Więc ogólnie kultyści w tym rajdzie nie przyszli przez bugi w grze, więc nie wiem, co się tam stało. Nie wiem.
Nie wiem, mo mo może się właśnie zbagowali.
Się, w sensie yy, mi nie przeszkadza.
E. Bad boy. Okay, one.
Gdzie oni są? U, jest tu jeden.
Combo.
Nie.
No. Bro! Skill issue! Get better!
Ma, I do it. Oh, oh fuck, oh fuck, oh fuck.
O mój Boże. Bro, please don't die.
I'm so dead, I'm so dead. Help, help. Reload.
Nie stój na nich!
Czemu? I lag.
Czemu ty na nich stałeś? O Boże święty.
I lag. Oh my gosh.
Me too.
You gotta find a bandage for me.
Wait, no. No, mam przecież dwa.
Masz? Oh,
Tak?
that's cool.
We are not horses. We are wolves.
Alright, I'm beating this guy's ass. He killed me. Because of my lag.
Ej! Help!
Znowu mam lagi! Ugh!
Ja też.
Zginął, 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 zginął.
O, udało się.
Alpha Wolf Pelt. Thank you.
Wiem!
Klucz. Klucz.
Boże święty, ale lagi są w tej grze.
No ja mam lagi, ja mam lagi, nie wiem, czy ten...
Co jest? Ale lagi mam. Ty też?
Tak, ja też mam bardzo lagi. Nawet nie mam żadnego jedzenia. Ja muszę chyba zjeść surowe. Tu nie ma żadnych buszów.
O, Wolf Pelt.
Chyba musimy wrócić do kampa.
Wolf.
Dobra, bierz to...
Come here, bo...
Bierz...
Shit.
On tam jest?
Uh, wait, Wolf tam jest, staje.
Jest, jest cały czas. Nie, dobra, ja wracam do kampa, potem wezmę to dziecko. Ja mam tak...
Ty, gdzie on jest?
Oh fuck, I'm so dead. I'm so dead.
On zniknął.
Nie, on tam jest, on tam jest. Dobra, wracam, bo mam... Oh fuck, dobra, old flashlight. Save me, my boy.
You are hungry, I know. Tutaj są jakieś berry?
Co, co, co jest? Co, co jest? Mi, mi się w ogóle... N- n- noc baguje.
Dlaczego?
Ten timer. Nie wiem, a- a- mi się bagował kinda.
Co jeśli, co jeśli ci kulciści przyszli i my już dawno nie żyjemy? A, żartuję.
Okej, nice. I teraz ja wezmę to dziecko. I steki. Nice, crockpot.
Uwielbiam crockpot. Co? Karot. Boję się, że zaraz mnie wywali, będzie po odcinku. Dobra, gdzie jest mój spear? Giniesz. O, karot. W sensie mięso. Idę po drewno. Dobra, rozejrzę się. Może te kulciści gdzieś tu są. Tylko... Nie no, tak to by... Mają chyba, jak to się mówi. Ej, widzę tam ich drzewo. Ja widzę jakichś kultystów tam, tylko to nie są ci z rajdu, tylko to są, oni mają... Co mi dasz? Giant sack, shrunk... Dobra, giant sack. I don't care. Ile kra... Lightning rod, osiem scrapa. Dobra, idziemy po scrap. Ogólnie...
E, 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 a ty masz leather body?
Nie mam. Ale ogólnie jak cię nie było, to się, to się tak dużo rzeczy działo.
No to tamto.
W sensie było crazy. Najpierw byłem mega zmartwiony, ponieważ y, campfire nam nie schodziło.
Tomek. Tomek.
I się trochę martwiłem, że to, no, to przez te lagi.
Tomek.
O!
Leather body.
O, dzięki. Dobra, jeszcze jeden quest. Chcę teraz be Bear Pelt.
Kolejny bunny foot! Piąty w tym runie już bunny foot mam.
Chyba też, ja myślę, że to działa tak, że bunny fruity stają się coraz częstsze, im coraz bardziej częste im ten.
Wait, e, mapa idę.
Dobra, mamy crockpota i mamy para, i mamy
A, a czekaj, a, a.
Dobra, robię nam, robię nam yy, jedzenie.
Albo, albo my będziemy attacked, tak? Tak.
Tak, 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 będziemy atakowani.
E, e, a czy... A czy będziesz chciał po tym ataku iść na tą mothership? Mothership? M- Mothership.
Nie wiem, w sensie... Nie, że jestem gotowy, ja bym poszedł w następnym runie, ponieważ teraz... Mm,
E, ale... Ale ta, ale tam jest ta alien skrzynka.
wiem właśnie.
Wie, więc w sumie good profit.
Dobra, weź sobie ten gulasz i zrobię drugi dla mnie. Dobra, jak teraz nie przyjdę, to już jest słabo bardzo, ponieważ...
Stop.
O! Jest deer, jest... O, są, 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 są! Idą, idą, idą.
E, what the? Come here, boy.
Bij, bij ich, bij. Dobra. Jeden... Tu, tu są dwa. Bije.
Joke's on you! I have a... Kurde, gdzie to? I have a rifle!
Rewolwer. Ała!
O, fajnie.
Okult jest dżem, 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 dżem. I no właśnie, dżem. Dżem malinowy.
I just wasted a fucking bullet. E, boy.
Jak tu się wchodzi? O, tutaj. Enter, enter, teleport to map.
You wanna fight me? E! Sorry, sorry.
I'm here, I'm here. Jak stąd wyjść?
I... E, trz- e, e, przy- przejść trzeba. Czemu tutaj pada?
Tak. Właśnie nie wiem.
Young Padawan. Wait, come. Here. Scan face.
Rifle. Tego, tego dużego, tego dużego. Uważaj, bo są, bo są na górze, na górze są.
Zabiłem już. E! Góra, góra.
Będą?
Open sesame.
Są! Są!
Night.
Pomóż!
<gasps> I'm hungry. Ej, I'm hungry.
Dobra, ja jem moje, moje, mój gulasz.
Laser cannon.
Dobra.
Ale to jest super.
Dobra.
I'm hungry. Quick.
Jeszcze! Help!
Ja, ja ich obu zone-shotowałem.
Laser cannon. Mam i mam badge'a.
W's, W's.
Dobra, idziemy, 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 idziemy.
E, tu. Tomek, tu.
Co tu?
Wyjście.
A, tu można szybciej.
Uh, oh!
Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu.
Quick!
Idziemy, idziemy, idziemy. Szybko.
Run, nigga, run.
Nie. <laughs> Goń nas.
Run, run, run.
Mamy, mamy i badge'a i to było takie trudne.
Run, nigga, run, run.
Ja myślałem, że to będzie trudniejsze z tego, co widziałem na TikToku, ale to jest to było łatwiutkie.
Run, run.
Nawet nie musiałem żadnego dobrego ten. Ja to... O fuck, dwadzieścia jeden tylko.
I need goulash, quick.
No to marchewki sobie zrób.
I.
Masz.
A, dzięki.
Mam jeszcze U F O Junk, który jest scrapem chyba?
To scrap. I know that I'm hungry, Sherlock.
Czekaj, ja też sobie robię. Nie, bo ja też jestem hungry.
Run, nigga, run. Run, run. Run, nigga, run, run.
Dobra, musimy pozbierać drewno na campfire.
Run, run.
Mam go tutaj. Jak najdalej.
Papagaj built a lightning light.
Tutaj.
Nearly. Open sesame.
Right time.
Open sesame again. Open sesame for the third time.
Chodź do mnie. To jest to? Nie, to nie jest to. To, to jest otwarte. To gdzie jest to Squid Game?
You ain't him, I will just remind you.
I'm him.
Because I'm him.
I'm him.
Some?
O! Siema. Siema, panie Jeleny. Gdzie on tu wchodzi?
No, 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 wait, wait. Nie, stop, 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 wait.
Czemu, czemu tu wszedł?
Ludzie, chodźcie, chodźcie. Tu. No.
Czemu ten jeleń wszedł nam do tego?
Nice. Tu nic nie zadaje. A nie, czekaj, dużo tu zadaje.
Pa!
One dead. No, o kurde, I'm dead.
O.
I'm so dead.
Dobra, ja mogę użyć po prostu speara.
A czekaj. Laser cannon!
I'm so dead. I'm so dead.
Release! Me too.
I'm dead.
We are cooked. Just gonna say that. Co to jest za...
E, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w następnym odcinku i nara, bye bye.
Oh wait, let me cook, let me cook.